Dzień dobry, witam serdecznie po dłuższej nieobecności. Mam nadzieję, że macie ochotę na coś słodkiego, ponieważ dzisiaj proponuję ciasto czekoladowe. Do ciasta potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów czekolady, dwieście pięćdziesiąt gramów masła, sto osiemdziesiąt gramów cukru, sto osiemdziesiąt mililitrów wody i dwie łyżki kawy rozpuszczalnej. Te składniki wszystkie, e, wkładamy do garnka i rozgrzewamy do rozpuszczenia czekolady, masła i cukru. Później należy to wszystko przestudzić. A zatem zabieramy się do pracy. Masło, do tego czekolada, woda, cukier i kawa. I to wszystko rozgrzewamy, tak jak powiedziałem, do połączenia się wszystkich składników. To chwilę potrwa. Mieszamy od czasu do czasu. Wszystkie składniki są już połączone. Masło, czekolada rozpuszczona, cukier również. Więc wyłączamy gaz i pozostawiamy tą masę do, e, wystudzenia. W tym czasie, kiedy nasza masa stygnie, proponuję, abyście przygotowali sobie kolejne składniki, które będziemy łączyć z naszą masą, kiedy będzie już zimna. Składniki to mąka, potrzebujemy jej trzysta gramów, sześćdziesiąt gramów kakao, sto dwadzieścia mililitrów maślanki bądź kefiru, może być również jogurt naturalny, półtorej łyżeczki sody oczyszczonej i pół łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżki oleju i cztery całe jajka. Proponuję również wykorzystać czas na przygotowanie blaszki. Ja obłożyłem moją blaszkę po prostu papierem.
Czekamy, jak masa ostygnie i dalej zabieramy się do pracy. Nasza czekoladowa masa jest już zimna, a zatem możemy przystąpić do dalszej realizacji naszego deseru. Teraz nie pozostaje nam nic innego, tylko masę wymieszać z pozostałymi składnikami. Najpierw wbiję jajka, wleję olej i maślankę, a później suche składniki, czyli mąkę, kakao i sodę oraz proszek do pieczenia. Olej, kefir. W międzyczasie nagrzewa się piekarnik. Ja nastawiłem na termoobieg sto sześćdziesiąt stopni. Do takiej temperatury wstawimy nasze ciasto, no i oczywiście będziemy pilnować, zaglądać. Myślę, że gdzieś około czterdziestu pięciu minut będzie się piekło. I pozostałe składniki. Myślę, że mimo tego, że masa musi przestygnąć, to jest to dość szybkie ciasto, jak widzicie. Tylko mieszamy do połączenia składników. Wylejemy naszą masę na blaszkę i do piekarnika. To będzie dla operatora. A zatem wylewamy masę na blaszkę. Wyrównujemy ciasto.
I wstawiamy do piekarnika na około czterdzieści pięć minut. Termoobieg sto sześćdziesiąt stopni. Możemy po jakimś czasie troszeczkę podnieść temperaturę. Minęło czterdzieści minut. Nasze ciacho jest, myślę, gotowe. Tak się prezentuje. Niech trochę przestygnie i za chwilę zabieramy się do jedzenia. Słuchajcie, nasze ciasto jest gotowe. Pachnie niesamowicie. Jest puszyste, więc nie pozostaje nic innego, tylko jeść. Zróbcie sobie dobrą kawę, do tego kawałek ciacha, a później jeszcze jeden. Życzę smacznego i do zobaczenia.